O Jezu płonący miłością, obym Cię nigdy nie obrażał. O mój drogi i dobry Jezu, przy pomocy Twej świętej łaski nie chcę już więcej Cię obrażać, ani już więcej nigdy nie oddalać się od Ciebie, bo kocham Cię ponad wszystko. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było kiedyś, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boska Opatrzności Serca Jezusowego, wspomóż nas. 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 Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było kiedyś, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Boska Opatrzności Serca Jezusowego, wspomóż nas. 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 Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było kiedyś, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Boska Opatrzności Serca Jezusowego, wspomóż nas. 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 Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było kiedyś, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Boska Opatrzności Serca Jezusowego, wspomóż nas. Boska Opatrzności Serca Jezusowego, wspomóż nas. Boska Opatrzności Serca Jezusowego, wspomóż nas. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było kiedyś, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału i dołączenia do codziennej wspólnej modlitwy.